Zaczynając od trenera gości, pan trener Piotr Mandrysz.
Cóż, my tutaj dzisiaj wywalczyliśmy bardzo cenny punkt. Chociaż nie ukrywam, że gdyby moi piłkarze w końcówce spotkania parę razy spokojniej się zachowali, to mogliśmy nawet to spotkanie wygrać. Ale gdy przegrywa się na trudnym terenie, jakim jest Kluczbork 1-0 już od 10 minuty, to gonienie wyniku i skuteczne dogonienie przeciwnika na pewno cieszy. Chłopcy w ten mecz włożyli mnóstwo sił, ale myślę, że nie nadaremnie, bo każdy punkt jest na wagę złota. My dzisiaj dopisaliśmy być może dla niektórych tylko, ale w mojej ocenie aż jeden. I patrząc na inne wyniki, które padły, bardzo się z tego cieszę.
Dziękuję bardzo. Pan trener Zbigniew Smułka.
No na pewno po raz kolejny udowadniamy, że jesteśmy Janosikami tej ligi, czyli słabym, biednym rozdajemy, a bogatym zabieramy. Natomiast ja powiem tak, no uważam, że bardzo dobrze rozpoczęliśmy ten mecz, bardzo dobrze taktycznie i myślę, że gdyby do 30 minuty było 3-0, to też byłoby w porządku. Takie sytuacje jak miał Burski i Kaczmarek należy strzelać, przynajmniej zakończyć strzałem. Ciągle mamy z tym problem, żeby z akcji strzelić, gdzie naprawdę ciężko trzeba zapracować na takie sytuacje w meczu. Natomiast po raz kolejny, no dzisiaj nie kartki, ale skręcenie nogi źle stanął. Karol Fryzowicz, no boisko mamy takie, jakie mamy tutaj. Rozmawialiśmy o tym z trenerem gości, który mówił, że boiska są dzisiaj w Polsce takie, jakie są. Za chwilę złamanie palca i bardzo poważna kontuzja, piętą ktoś skoczył Krzysiowi Ulatowskiemu, to wszystko się rozwala. Pauzował dzisiaj Niziołek, także mamy tą kadrę wąską, młodzi chłopcy, którzy niestety przez kilku jakichś tam nieudaczników na trybunach nie pomagają tym młodym chłopcom, żeby grać dla MKS-u, tylko od początku krytyka, jazda i krzyki, widać u nich to zdenerwowanie i nie wiem, może to tak wygląda, a nie inaczej. Natomiast no na pewno ważne też było, że jednak ten dzień dłużej GKS Tychy miał na regenerację i teraz znowu będzie miał, bo mądrze to poukładali i grali w piątek, jak środa wypada kolejka w środę, teraz my gramy już za 48 godzin, gdzie jest największy ból mięśni. Praktycznie musimy być gotowi na rozruch meczowy i gramy w sobotę, oni znowu grają w niedzielę, także to bardzo fajnie im się poukładało. Dzisiaj to było widać w końcówce spotkania, gdzie brakło tym zawodnikom, szczególnie którzy grali więcej troszeczkę sił. Natomiast myślę, że gdyby tutaj lider w 30 przegrywał 3-0, też nie mógłby mieć pretensji, także dziękuję chłopcom za zrealizowanie założeń taktycznych i za to, że stworzyliśmy. Myślę, że remis, biorąc pod uwagę wydarzenia na boisku związane z kontuzjami i z całym spotkaniem, jest wynikiem sprawiedliwym i jak się nie da spotkania wygrać i strzelić takich sytuacji, trzeba remis uszanować.
Dziękuję bardzo. Czy panowie mają jakieś pytania do panów trenerów?
Nie ma pytań, dziękujemy bardzo. Życzymy powodzenia drużynie.